Jest chwilę po 15. Poschodziły się prawie Budapeszty. Brakuje jednego. Wczoraj nie było czterech. Dzisiaj trzy doszły. Brakuje jednego. Także gołębie zostały już oblatane. No zaraz je otworzę i znowu je trochę ruszę, żeby polatały. Także nie jest źle. Tu już jedne, tu właśnie jajka mają. Nie będę im tam wypłoszył. Ale słomy mają nanoszone. Miseczki mają powstawiane. Jest elegancko. Ceple jeszcze trzeba sparzyć. Coś się nie mogą wziąć w parę. Także zobaczymy, czy ten jeden dojdzie, czy nie dojdzie. Może nie dojdzie, bo chociażkolwiek ciężko powiedzieć. Te dzisiaj trzy przyleciały. Chodziły długo. Wczoraj o 12 były wypuszczone. Do wieczora latały. Dzisiaj rano przyszedł jeden, później jeszcze dwa. Także brakuje mi jednego gołębia. Dobra, zaraz im otworzę i niech sobie polatają chwilę. Zobaczymy, jak teraz będą chodziły. Dobra, otwieramy towarzycho. Ach, się pozabijają. No to jest wesoły. Na dwór. Na dwór, na oblocik idziecie. Dzisiaj raz i koniec. Później cały tydzień będziecie zamknięte. Siedzą, wszystkie siedzą. Zaraz rozrusznik pójdzie w ruch. Że oblatały się. Myślałem, że będzie gorzej. Jeden w plecy. Nieźle. Dobra, widzę, że przygotowane są. Jazda.
Tutaj szarpnąłem te dwa sąsiada. Spokojnie, dzikusy. Do gołębnika pierwsze byłyście. Ale powiem, że są czyściutkie pod spodem, nie mają żadnych pióreczek. Ale widać, że gołąbki karmią. Mają młodziki. Na takich dosyć jasnych oczkach. Nie są brzydkie, naprawdę. A wypuszczę je dopiero przed wieczorem, bo cały dzień tutaj siedzą. Przychodzą na żarcie i idą. Cwaniaki. Takie. A gdzie tamte? Zaraz zobaczymy. A tamte już tam są. O. Nie wiem, czy wszystkie. Bo tu jeden, tam drugi. No ale dobra, niech sobie polatają, zobaczymy. One tutaj nie mają zbytnio punktu zaczepienia, żeby też gdzieś iść. No ale sobie chodzą. Tu jest jeden, to jest chyba ten, co ostatni przyszedł. A wypompowany po całym dniu to ma dość. No i elegancko. Polatają. Będzie gitara. Dobra, niech sobie chodzą. Idę do tamtych. Idę do tych asów teraz. Jedna ta groszka taka była na zielonych znakach, nie ma i ona chyba gdzieś albo się wyniosła, albo ją gdzieś jastrząbek chycił. Albo jedno, albo drugie. Już mają. Gdzie się powinna znieść żałobna. O, kominiarz. Kominiarz trochę się już doczyścił. Co przedwczoraj miski powstawiałem. Też mają nanoszone słomy. O, jeden Budapeszt siadł. Zaraz zobaczymy.
Nie ma ich tu dużo, jest 40. 40 chyba. Dokładnie dwie sztuki ciemnych. Z czego jeszcze trzy pary parze. Bo się parzyły nie tak jak chciałem. Miały się czarne z czarnymi parzyć, a nie z grochowymi. Dlatego muszę je poprzeparzać. Ten niebieski widzę, że się sparował z tą ciemną groszką, to dobrze. Ten też nie. Samiec widzę z grochową w parze. Tam jest niebieska, tu jest szali z tą właśnie kropkowaną. No i dobrze. Ale wszystkie są czyściutkie, żadne nie są brudne, prócz kominiarza. Ładne kitki mają, bielutkie. Nie są jakieś umazańce. No i co? Dobra, idę zobaczyć, co tamte, czy chodzą, czy gdzieś już dały dyla. O nie, tańczą. Tańczą u góry. No to teraz tak prędko nie zajdą. Tam jeden strzela, tylko jeden siadł. Budapeszt. Dwa widzę zeszły. Zjeżdża trzeci. No i tamte też już przymierzają się do siadania. Dobra, otwieram im skoki. Nie wchodzą. No już ładnie siadają. Obuczyły się. Dobra, później jeszcze może coś dogram. Czy pozdro. Siemka, zobaczcie, dzisiaj jest 9 marzec. Jest bocian. Jestem dosyć spory kawałek od niego, ale jest. Przyleciał pierwszy. Znaczy może są już gdzieś te bociany, ale ja dopiero widzę pierwszy raz w tym roku. Jak dosyć wcześnie przyleciał. Go oddalę, to go będzie... O, jak widzicie.
Ale jest. Przyszedł. Na wyżerkę. Dobra, taki krótki filmik. Bo jak na 9 marca to dosyć szybko. Dobra, pozdrawiam.